Siemanko, no i przyszedł ostatni dzień naszego kalendarza adwentowego Cult Beauty numer 25. Będę strasznie tęsknić za otwieraniem tych okienek, bo nie ma nic piękniejszego jak jakiś super prezent z rana. Dobra, 25. Uuu, dużo rzeczy. Pierwszym produktem jest UV Heat Protective z Ceremonii, taki spray do włosów. Takie klipsiki Philip Kingsley. Bardzo lubię Elastic Caesar z tej firmy. To jest Elastic Caesar Therapies Sicilian Lemon and Bergamota. Maska do włosów z Amika. Olejek do włosów. Shine Drops. Mega super. Ja Wam życzę wesołych świąt. Buziaki.